Dobra, dzisiaj jesteśmy w S U trzydzieści trzy, czyli w pewnym stopniu następcy S U dwadzieścia siedem. A naszym zadaniem jest eskorta dwóch bombowców strategicznych Tu sto sześćdziesiąt, które musimy doprowadzić do granicy, gdzie zrzucą pociski manewrujące, czy tam cruise missile, jak zwał, tak zwał. No i naszym zadaniem jest tutaj bezpieczne ich doprowadzenie. Uzbrojony dzisiaj jestem w Fox jeden R dwadzieścia siedem E R, Fox trójki R siedemdziesiąt siedem, ale te wczesne. No i oczywiście Fox dwa takie jak E T ki i R siedemdziesiąt trzy na krótki dystans. Mamy również Awaksa po swojej stronie, którego się od razu już w sumie zapytam, czy coś może widzi.
сто третий, сто пятый. Дать обстановку. сто пятый, сто третий. Одиночная группа. один ноль два. Удаление двести десять на три тысячи пятьсот. Сближайтесь.
Dobra, widzi już coś nasz Awax, coś do nas leci, coś zostało poderwane, żeby zatrzymać te bombowce. Więc dobra, pełna dopałka, odłączamy się tutaj od formacji i lecimy się tutaj zająć przeciwnikiem. Dobra, kierujemy się na wroga, który nam co chwilę znika z natalinka, nie wiem dlaczego, ale na szczęście mamy go na R W R-ze, jest centralnie przed nami, jest to cel powietrzny. No i siła sygnału rośnie, więc zbliżamy się. Więc dobra, ustawię sobie też tryb radaru P P S, czyli na cele, które się zbliżają. Zmienimy sobie na E R-ki, bo najpierw strzelimy E R-ki. No i zasięg ustawmy sobie na około sto trzydzieści, sto czterdzieści damy, bo i tak na większej odległości nie wykryje nam go radar. O, znowu zniknął z datalinka, nie wiem dlaczego. Możliwe, że jamuje, ma jammer. Bardzo jest to możliwe. Problem jest taki, że jeżeli ma jammer, no to nie będziemy mogli go zlokować przez chwilę. I w momencie, w którym przepalimy się przez jammer, może być już za późno. Z tego co widzę, Natalinko jest też dużo szybszy ode mnie, co też może być problematyczne. Na pewno wystrzeli jako pierwszy. Będzie trzeba się przygotować. Naszą taktyką głównie to jest wystrzelić Fox jedynki, że mam nadzieję, że poleciał defensywnie i zbliżyć się na tyle, że móc wystrzelić Fox trójkę albo E T K. Szczerze mówiąc, to na moją rękę byłoby dojście do dogfightu, bo su trzydzieści trzy mimo że jest troszeczkę cięższe, oto mamy jednak tutaj te kanardy, czyli takie malutkie skrzydła po bokach dodatkowe, dzięki którym przy niskiej prędkości lepiej kręcimy. Odpalę sobie od razu jammer, bo w sumie to zapomniałem, że mam go na skrzydłach. <laughs> Dzięki czemu może zlokuje i wystrzeli do nas troszeczkę później, mam nadzieję.
сто пятый, сто третий. Обнаружена цель.
Okej, ma jammer.
один ноль три. Удаление девяносто на одиннадцать тысяч. Сближайтесь.
No i dobra, czyli to wyjaśnia, dlaczego Awax go co chwilę nie widział. To dlatego, że ma jammer po prostu i cały czas jamuje. Co chwilę go lokujemy, widzimy jego wysokość na chwilę. Wznosi się jeszcze. Na pewno jak zacznie defendować, czyli bronić się przed rakietą, lecieć w dół, e, no to pewnie już wystrzelił wtedy. Okej. Mogę już wystrzelić? Mogę. Fox jeden. I od razu krankujemy. Czyli ustawiam przeciwnika tak jakby, e, na maksymalnym zasięgu naszego radaru. Na lewo, prawo, bo radar może się przekręcać lewo, prawo, góra, dół. No i teraz jeżeli on wystrzelił, co na pewno zaraz zrobi, jak już nie zrobił, no to już teraz rakieta będzie musiała większą odległość pokonywać.
Обнаружена цель.
восемь. Удаление тридцать пять.
Tak jest, wystrzelił.
десять тысяч. Сближайтесь.
Jeszcze przez chwilę próbuję go trzymać i tak lecąc defensywnie. Okej, dobra. Czafy, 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 czafy. I do ziemi, żeby pociągnąć Amrama do jak najbardziej gęstego powietrza. Nie widzę go co prawda na R W R-ze. Okej, widzę, jest po naszej. On są trochę na naszych plecach. Więc tak, troszeczkę tutaj pokręćmy. Trochę poczafujmy. Okej, zbliża się, ale myślę, że tutaj już będziemy za górkami i będziemy raczej bezpieczni. Okej, przyłączę się na R siedemdziesiąt siedem w międzyczasie. Dobra, zawróćmy sobie na niego. Dajmy radar troszeczkę w górę. Włączę już sobie jammer, bo i tak mi za dużo już nie da. Okej, widzę go na datalinku nawet, super. Mam go. Nie jesteśmy w zasięgu jeszcze Fox trójki. A zaraz będziemy. O kurczę, to jest niebezpieczne, co ja teraz robię. Dawaj, dawaj. Fox trzy i od razu defendujemy. On na pewno wystrzelił. Tak jest, wystrzelił. Kurde, ciemno, nie widzę nic.
Сто пятый. Сто третий. Обнаружена цель. Ноль шесть восемь. Удаление пятнадцать. На четыре тысячи пятьсот.
Dobra, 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 dobra. Tutaj za to. piętnaście kilometrów, więc przygotuję na hełmowy. Jeżeli by doszło do merge'a. Nie widzę go co prawda nigdzie, co mnie ciutko martwi. Albo go zesplaszowaliśmy, albo gdzieś tutaj jest. Tam są nasze bombowce. Nie wiem w ogóle, czemu bombowców nie zaatakował, jak był po tej stronie. No ale dobra. Jest zesplaszowany. Widać tutaj, jak się coś pali. Czyli dobra, zagrożenie zostało odparte. My wracamy tutaj do naszych bombowców i będziemy dalej tutaj eskortować. Okej, jesteśmy już za tymi bombowcami. Zbliżamy się do nich. Myślę, że jeszcze zdążymy zobaczyć, jak wypuszczą pociski. No i dobra, tu już zaraz jest granica, więc powinni zaraz te pociski zrzucić. O, zakręcają. Tam będą zrzucać. Poszły! I dobra, one zawracają. To i ja zawracam.
Dobra, zrobili level off. No i dobra. Pociski, mam nadzieję, że lecą sobie do celu, a my kierujemy się w stronę bazy. Nie wiem, czy wrogowie nie poderwali kolejnych samolotów, ale to już teraz mnie za bardzo nie interesuje, bo pociski zostały wypuszczone, a my już zapierdzielamy z powrotem na nasze terytorium, a właściwie to już jesteśmy dawno na naszym terytorium, często nazywanym łabędziem Tu sto sześćdziesiąt, no bo jakby nie patrzeć, no ten dziób trochę przypomina taki łabędzi dziób, ale piękne samoloty, piękne, ogromne samoloty.